Choć dziś niemal każdy pojazd porusza się dzięki benzynie, elektryczności lub wodorowi, początki motoryzacji sięgają osiemnastego wieku i kotła parowego. Już w tysiąc siedemset sześćdziesiątym dziewiątym roku francuski inżynier Nicolas Joseph Cugnot zbudował pierwszy na świecie pojazd samobieżny, trójkołowy Fardier à vapeur, napędzany parą. Służył do ciągnięcia dział i był bardzo powolny, ale to on zapoczątkował erę pojazdów. Jednak prawdziwą rewolucję przyniósł Richard Trevithick, który w tysiąc osiemset pierwszym roku skonstruował pierwszy parowy wóz, zdolny przewieźć ludzi po zwykłej drodze. Jego Puffing Devil przewiózł pasażerów ulicami Kornwalii, dając światu przedsmak przyszłości transportu. Od maszyn parowych po elektryczne samochody. Wszystko zaczęło się od kilku odważnych wynalazców. Jeśli chcesz poznać więcej takich przełomów, zostaw suba i zostań z nami na dłużej.